Policja mówi, że Lisa Borch zabiła swoją matkę w ich domu po tym, jak godzinami oglądała nagrania z egzekucji dokonywanych przez ISIS. Piętnastolatka winą za swoją zbrodnię obarcza swojego chłopaka, urodzonego w Iraku radykalnego muzułmanina starszego o ponad dziesięć lat. Matka Lizy nigdy nie zgadzała się na ich związek i kobiety często kłóciły się z tego powodu. W końcu Lisa postanowiła pozbyć się matki, by mogła spokojnie wyjechać do Syrii i dołączyć do ISIS wraz ze swoim chłopakiem. Lisa spędziła kilka długich godzin oglądając brutalne nagrania, po czym wraz z chłopakiem dźgnęli jej matkę ponad dwudziestokrotnie kuchennym nożem. Kiedy do jej domu przyjechała policja, Lisa bawiła się telefonem i ochoczo skierowała policjantów do sypialni, gdzie leżały zwłoki jej matki. Para wzajemnie oskarżała się o zabójstwo, ale w efekcie oboje trafią za kratki. Lisa spędzi w więzieniu dziewięć lat, jej chłopak trzynaście, po czym zostanie deportowany z kraju.